Czy mi w ogóle na trzech stronach ogarnie stream plus Sea of Thieves. Strasznie głośno ta gra jest. Ja mam na Xboxie. Nie, też na Xboxie. Nie, tylko po prostu jakbyśmy kupowali kiedyś konsolę, to można tam się zalogować na to konto, nie? Liczę na to, że zaproponujesz coś ciekawego, bo ja widziałem już po achievementach, że jest dużo rzeczy dodanych, których ja nie robiłem. Spoko. No na PvP może być ciężko teraz, nie? <laughs> Jak ja się muszę nauczyć poruszać w tej grze. Czekaj, tu. Sea of Thieves jest, dobra. Sea ogarnięte. No młody ma już 36% ściągania, także nie wiem, czy zdąży dzisiaj pograć. Mm. 500 mam, z tego co pamiętam. Dobra. To wiesz co, to ja zaproponuję. Ty mnie dodajesz do gildii, czy jak? Czy jeszcze nie? A, bo się logujesz dopiero. Bo wtedy się nie musimy się w znajomych szukać, nie? Ja już nie pamiętam, jak to dokładnie było. I zrobimy najwyżej na rozgrzewkę, skoro dawno nie grałem, to jakieś PvP. <laughs> Nie. To czekaj, to ja teoretycznie już mogę statek założyć, nie? Dobra. Closed crew. Czekaj, ale closed crew to jest tylko dla przyjaciół. Ale ty jako... Tak.
Tak, ale to było 2 lata temu, nie? Jak miał 8 lat. No. A może ja też tak powiedziałem? Nie wiem, wiesz, pogadałem z nim i doszliśmy z żoną do wniosku, że damy mu spróbować. No. Wiadomo, albo coś gadać. A poza tym, wiesz, no zawsze. Tak, teraz to, a dwa, że zawsze mogę mu powiedzieć, żeby sobie, jak nie chce, żeby go inni atakowali, to żeby sobie na Saverseas poszedł, nie? Tylko z NPC-ami i tyle. Tam hajs też zarabia i. Tak, tylko my mamy po 30 parę lat i my to kumamy, nie? A to jest dziesięciolatek, który może nie skumać niektórych rzeczy. Pod którym ja miałem w ogóle gadanie? Push to talk, lewy alt. Kurwa. Czemu ja w ogóle mam? Kto wymyślił pod lewym altem push to talk? Pewnie ja. <laughs> No. Crew chat volume jest wyłączone, ok. Ok. Widziałem jakieś nowe jedzenie, w ogóle nowe kule armatnie. Te poczwórne. Jakbyś miał tylko drugi monitor, to miałbym do ciebie prośbę. Jakbyś wszedł na streamka na chwilę i mi powiedział, działa to w miarę legitnie, czy tnie? Okej. Tak. Nie, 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 tylko właśnie, bo tylko teraz streamuję na trzech platformach naraz, nie?
Looking to see the world? I could use some near grog.
Teraz mam trzy platformy naraz włączone. Dobra, co z tym jedzeniem, tym merfruitem? Czyli git, lepsze od kokonata. Aha. Bermaida w sensie? Aha. Okej.
Aha. A, ta syrena się nie... Ej, to no w sumie? W sumie nie głupie. Czekaj, tu się kupowało te skrzynki, nie? Hunter Call Shop. Do 500 poziomu. Aha. Ale ryb nowych nie dodali. O. Do 500. A reszta jest do 75 dali, tak? Wszystkie frakcje są teraz do 500 poziomu. Aha. Czyli tych scattershotów się nie używa. Ale pizda. Dobra, już widzę, że to jest gówno. <laughs> Tak, tak.
What now?
A u niej się teraz supply kupuje. No dobra, i te suple, one wskakują na statek od razu? Byłem, byłem, ale no nie pamiętam, nie? No ja mam kapitański statek, także... Przed chwilą goniłem jakiegoś slupa. Ale slup slupa jak goni, to tak smutno wygląda. I akurat napisałeś, że wbijesz.
Later, I suppose.
U merchanta, tak?
Centralnie muszę sobie wszystko przypomnieć. 2 lata będzie. 2 lata. Odkąd wyszła praktycznie. No. Nie, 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 jak wyszła. Nie. Czekaj, coś mi się tu. Maro będzie grał. Natomiast Maro ostatnio trochę IRL-a sobie bardziej, wiesz, priorytetyzuje. Jak będzie miał, wiesz, możliwość, to pogra. Wydaje mi się, że trochę spajkuje stream. Tak, tylko ja jestem na trochę innym programie, wiesz? Ale mogę zrobić też inną rzecz. Mogę na przykład wyłączyć.